Mam wrażenie, że jak się dwójka takich ludzi jak my zacznie tutaj rozwodzić, to zaczniemy cały pas.
Nie, ja zadałem ci proste pytanie. Na jakiej podstawie twierdzisz, że osoba taka jak, to powiedziałeś, ta osoba taka jak ja odstręcza młodych ludzi od patriotyzmu? Że to ja się promuję na patriotyzmie, a nie ja promuję patriotyzm. Rozwiń to, bo to jest, wiesz...
No powiedziałem ci, że rzucasz bez kontekstu hasła, które być może są...
A ja ci wymieniłem trzy przykłady.
Ale ty przerywasz mi w połowie zdania, no.
A ja ci wymieniłem trzy przykłady, kiedy dotknąłem tych tematów.
Jacek, przerywasz mi w połowie zdania. Czyli uważasz, że twoje czytanie listu carycy Katarzyny było ciekawe, interesujące, wciągające, ktoś coś zapamiętał, tak?
Oczywiście, że tak.
No to widzisz, że to mi się w ogóle...
I było idealnie w punkt, ponieważ 2-3 lata temu pewnie byłoby niezrozumiałe. W tej chwili, w kontekście wojny na Ukrainie i w kontekście tego, co się dzieje w Polsce i co się będzie działo w 23 roku i w kontekście tego, jak Rosjanie nas pięknie już od setek lat rozgrywali, było w punkt.
A jak...
Ponieważ mamy w Polsce Targowicę i ona trwa od setek lat.
Jacek.
A przykładem tego był ten list. I on wielu osobom otworzył oczy.
Jacek, w tym liście jest taki fragment, nie? Że trzeba nas podzielić, nie? Skłócić ze sobą, nie? To czym jest nazywanie mnie, że ja nie jestem Polakiem? Powiedz mi, czy to nie jest...
To jest Wardęgi manipulacja. Ty się pod nią...
Czy to nie jest właśnie to...
To jest Wardęgi manipulacja.
Czy to nie jest właśnie to, co w tym liście było?
To jeszcze raz przeczytaj, skoro mówisz, że zdanie po zdaniu, to jeszcze raz przeczytaj to, co zacytowało, bo ja, żeby była jasność, moja żona nigdzie z tym nie idzie, to jest na jej prywatnych, ją cytują portale, to jest na jej prywatnych.
Jaki prywatnych to poszło... Jacek, to poszło po całym internecie, no nie uda...
I bardzo dobrze, podpisuję się pod każdym zdaniem mojej żony.
A.
Tak jak ona zawsze była za mną w najcięższych momentach, tak w tej chwili uznała, znając moją przeszłość i znając przeszłość naszej rodziny, że obraziłeś nas, nie znając kontekstu.
Dobrze.
Dobrze, manipulacja, okej, manipulacja.
Ty mówisz o kontekście, a Wardęga manipuluje jak zwykle.
Dobrze, czytam zatem. Niech żyje wolna Polska bez takich wichrzycieli i podjudaczy jak Pasut, niegodny nazywać się Polakiem.
Niegodny.
No to moja manipulacja, czy faktycznie tak napisała?
No czy tam jest, no niegodny, to słuchaj, nie ogrywaj tak jak tej swojej akcji, wiesz, z łapaniem kobiet za cycki.
Bardzo się cieszę, że poruszyłem.
Nie manipuluj, jak z tym Leksiem, co go wyciągnąłeś z pedofilii.
Ale dobrze, domknij.
Jest konkretnie, ale co jest, no to niegodny.
Poczekaj, okej, domknijmy, poczekaj, bo...
Ale jest, no. Jest też wielu Polaków, którzy mają, tak zwanych Polaków, którzy mają polskie paszporty albo są politykami z polskimi paszportami.
Dobrze, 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 będziemy się przekrzykiwać, czy rozmawiać w miarę merytorycznie?
A ja ci mówię normalnie, ja mam taki tembr głosu.
Dobrze, to teraz ja mogę odpowiedzieć?
No dawaj.
Po pierwsze, przed chwilą zarzuciłeś mi manipulację, że twoja żona nic takiego nie mówiła. Przeczytałem ci cytat. Niech żyje wolna Polska bez takich wichrzycieli i podjudzaczy jak Pasut. Niegodny nazywać się Polakiem.
Czy to jest, że nie jest Polakiem? Niegodny nazywać się Polakiem. W kontekście tego, co zarzucił mi.
I dokładnie to powiedziałem,
W kontekście tego, co zarzucił mi.
I powiedziałem, że twoja żona zarzuciła Polakowi i powiedziała, że jest niegodny nazywać się Polakiem.
Tak. Polakowi moja żona nie zna Polaka.
Słowo Pasutowi. Przepraszam, będziesz mnie łapał za słówka. Jacek, no złapałem cię, że jednak nie wiedziałeś, co napisała.
Przed chwilą zapowiedziały...
Dokładnie wiedziałem. Dokładnie wiedziałem i pod wszystkim się podpisuję.
No powiedziałeś, że to jest manipulacja. No teraz ci czytam dokładnie to, że...
No bo to jest manipulacja.
No...
Z twojej strony to jest manipulacja w tej chwili.
Jacek, nie da się z tobą rozmawiać. Druga sprawa.
Zróbmy to w piątek, panowie, bo to jest mega...
Nie, dobrze, ale druga sprawa. Przed chwilą powiedziałeś, że wyciągnąłem jakiegoś leksia z pedofilii. Możesz to rozwinąć?
No myknąłeś gościa o 2-3 miesiące,
Mnie też to zastanawia.
Ale to uważasz, że
no.
Że jest pedofilem, czy że nie jest pedofilem?
on...
Nie, no i myknął go, no wyjaśnił go, wydobył go jak najlepszy adwokat, to muszę mu oddać, no jest sprytny.
To właśnie nie...
Ale powiedziałeś, że wyciągnąłem go z pedofilii.
Jest sprytny, no wyciągnąłeś, no jesteś...
Mówiąc, że gdzieś tam było w niej.
Nie, nie mówię tego. Powiedziałem, że ociepliłeś mu wizerunek.
Jacek, ty nie rozumiesz... Dobrze, ty nie rozumiesz słów, których używasz. Mi również...
A na pewno jesteś pewny, Wardęga, że ja nie rozumiem słów, których używam? Ty jesteś przekonany co do tego?
No tak mi się wydaje.
No to ja coś ci powiem. Użyłeś też wobec mnie, dokładnie, na ostatniej konferencji takiego sformułowania. I to jest oczywiście bardzo rozbudowane w formie, ale tam nie ma treści, to wypełnij to treścią. Powiedziałeś dokładnie, że jestem ostatnią osobą, cytuję, która ma prawo mówić o tym, co jest dobre, a co złe, albo co jest moralne, albo co nie jest moralne. Powiedz mi, w jakim kontekście to stawiasz moją osobę w tej chwili? I co masz na... Dokładnie, wypełnij to treścią.
Panie Jacku, bo strasznie się pan poci, niech pan przegrzeje organizm, proszę ściągnąć sobie kurteczkę. Jest gorąco. Bo to nie ma co. Później na zewnątrz jest chłodno, wieje. No.
Ja, Jacek, nie mam zamiaru dziś z tobą dyskutować, bo według mnie się nie da. Chciałbym po prostu przejść dalej. Ja uważam, że tak samo jak i ja, tak samo i ty.
Ale wypełnij to treścią, nie uciekaj.
Dobrze, no uważam, że twoje zachowania na cage'ach
Które? Które?
w stosunku Nitrozyniaka i tak dalej.
Ale jeszcze coś masz oprócz tego nitrozyniaka?
No nie wiem, w walce gryzłeś przeciwnika, no różne rzeczy, Jacek. Naprawdę, ja nie chcę dziś z tobą dyskutować.
Ale wypełnij to treścią.
No to to jest ta moja treść, chodziło mi o te dwie rzeczy.
To jest wszystko?
To jest wszystko.
Bardzo mało.
Dobrze.
Powiem ci, jak to jest z tobą. Ty jesteś takim gościem, który nawet akcję, przypałową akcję z łapaniem kobiet za piersi obrócił w rzekomą akcję społeczną. To ja mam taką propozycję. Słuchajcie, będziecie widzieć Wardęgę, niech facet jakiś zrobi akcję społeczną w ramach badania raka prostaty, niech go łapie za przyrodzenie. A mam jeszcze lepszą propozycję, Wardęga. Jeżeli uważasz, że to było śmieszne, bo to było śmieszne, a ktoś by cię łapał za przyrodzenie, byłoby śmieszne?
Posłuchaj, ja nie uważam, że to było śmieszne. Uważam, że to był duży błąd z mojej strony i za niego wielokrotnie przeprosiłem.
To ja mam jeszcze lepszą propozycję. Ściągnijmy trzech murzynów z Bronxu i w ramach akcji badania profilaktyki jelita grubego robimy Wardędze kolonoskopię.
Afroamerykanów. Afroamerykanów.
Śmieszne?
Afroamerykanów.
Dobrze.
Wardęga, śmieszne? To czemu się nie śmiejesz?
Nie uważam, że śmieszne. Tak samo uważam, że mój prank był dużym błędem i nie był śmieszny. Źle podszedłem do tej akcji, źle to wszystko sobie w głowie ułożyłem. Przeprosiłem za to, to było 9 lat temu. Mogę przeprosić jeszcze raz. Przepraszam za to, że nagrałem kiedyś taki film. Już robiłem to wielokrotnie.
Być może po prostu wcześniej go nie widziałeś. Ja uważam, że to był ogromny błąd.
Nie, ja się zapoznałem z materiałem, który został opublikowany 28 października 2022 roku.
Dobrze. Natomiast film ma już 9 lat.
Znaczy wiedziałem, że ten materiał będzie opublikowany wcześniej, dlatego też chciałem tego cage'a z tobą, no ale faktycznie materiał jest świeży, więc nie mówię sprzed 9 lat, tylko materiał w nowym kontekście stawia tę sytuację.
Dobrze, Jacek. Natomiast ja podtrzymuję moje słowa. Uważam, że ten film był błędem, wstyd mi za niego. Takie jest moje stanowisko.
Lubię, jak masz taką minę, prawie płaczesz.
Nie, ja wcale, Jacek, nie płaczę. Ja bym chciał też dać kolejne moje stanowisko. Otóż dziś dobiega koniec mojego kontraktu z Fame MMA. I ja teraz uważam tak. Przed chwilą właśnie pomówiłeś Leksia o pedofilię. Twierdzisz, że ja manipuluję, bo zmanipulowałem jakiś fragment, mimo że ci dałem dowody, że nic nie zmanipulowałem, zacytowałem twoją żonę. Pomawiałeś Nitrozyniaka, pomawiałeś jego...
A propos Nitrozyniaka, to zaraz zobaczysz.
Ale poczekaj, daj mi poczekaj, za chwilę, dobrze, ale Jacek, proszę.
A propos Nitrozyniaka, bo ja znam kontekst całej tej twojej histerii, bo ja wiem, dlaczego ty zacząłeś mnie atakować, dlaczego zacząłeś mi przeszkadzać, się zachowujesz jak zachowywałeś się wobec mnie, jak Kazimiera Szczuka w wywiadach w RMF FM, wobec co niektórych.
Dobrze, mogę dokończyć? Ustosunkujesz się, Jacku, zaraz.
Tak obiektywnie.
Dobrze, Jacek, mogę dokończyć?
Już ci mówię, ty liczyłeś, że atakując mnie, dostaniesz walkę z Nitrem.
Dobrze, ale Jacek, chcę tylko dokończyć.
Otóż coś ci powiem. Nikt nie dostanie walki z Nitrem. Wiesz dlaczego? Bo Nitra za chwilę nie będzie.
To super się cieszę, że to powiedziałeś.
Nie będzie go w obiegu społecznym.
Dobrze.
Więc tutaj się pomyliłeś.
Co się z nim stanie?
Dobrze.
A co się z nim stanie?
Atakując mnie cały czas na konferencjach, próbowałeś podlizać się, przypodobać się Nitrowi, żeby dostać walkę z nim. A muszę cię zasmucić. Nitra za chwilę nie będzie.
A co się stanie z Nitrem?
Ja też
Nitro będzie trenował.
Wiecie co, ja mam...
ciekawy.
Ale co się stanie? Bo ja jestem naprawdę bardzo ciekawy.
Lećmy dalej, Hubert. Ej, lećmy dalej, bo to nie jest cage.
Jeżeli nie ma, wiecie co, jeżeli nie ma z nami Nitra
Ale ostatnio, a jest taka zasada.
Lećmy dalej.
fizycznie, to może nie mówmy też na jego temat, no bo też no, Nitro nie ma w tej chwili możliwości obrony, nie?
Jest taka zasada.
Dobrze, to ja dokończę teraz moje stanowisko.
Ale zabije go ktoś?
Sylwek, lećmy dalej.
Nie no, jest taka zasada, że nie można.
Tak, ja bym chciał dokończyć moje stanowisko. Bardzo proszę, żebyście mi teraz nie przerywali, proszę ciebie.
Ale wasi bożkowie będą spadać powoli z piedestału.
Dobrze, proszę ciebie.
Słuchajcie, przy stole jest 6 zawodników.
A co się stało z Nitrem?
Bardzo proszę o wyciszenie. Ja tylko powiem kilka słów i...
Otóż już powiedziałem to w wywiadzie dla MMA.pl. Nitro, wasz bożek. No.
Dobrze. Szanowni Państwo, moje stanowisko jest takie. Przez Jacka pomawiany byłem ja, pomawiany był Nitrozyniak, pomawiane było dziecko Nitrozyniaka, teraz został pomówiony Leksiu, ja się nawet tego nie spodziewałem. Ja kończę tutaj kontrakt w tym momencie. Dobiegła mój, można powiedzieć, pierwszy sezon dobiegł końca i nie wiemy, czy będzie drugi. I ja mam taką deklarację. Też przed chwilą powiedziałeś, że do mojej walki z Nitrozyniakiem nigdy nie dojdzie i bardzo się cieszę, że to powiedziałeś. Uważam, że takie osoby jak Jacek Murański są potrzebne freak fightom. Są potrzebne, Jacek, ludzie lubią dymy. Ja to rozumiem, ja to mówiłem i dalej tak uważam. Natomiast ja już nie chcę brać w tym udziału, jeśli ty będziesz brał w tym udział. I dla federacja też niech podejmie decyzję, czy na łamach jej Czy federacja chce dawać głos takim ludziom jak Jacek, którzy wszyscy pomawiają? I jeżeli federacja już nie przedłuży kontraktu z Jackiem i nie będzie dostawał innych walk, ja rozmawiałem z Nitrozyniakiem, zrobimy w 2023 u was walkę. To jest wasza decyzja. Czy chcecie Jacka, czy chcecie nas. Natomiast jeśli Jacek zostanie, ja kończę kontrakt, nie przedłużam.
Znaczy, dobra, ja się wetnę na chwilkę, słuchajcie.
Murem za Jaculą.
Chciałbym poprosić na rozluźnienie atmosfery, bo ja też mam dla Jacka pewien plan. Prezydentura nie wyszła. Gdzieś Jacek zgubił te zaświadczenie o niekaralności. Nie wysłał mi, nie wiem, zapodział, nie wysłał. Puśćcie proszę animację, bo ja mam plan, co Jacek może robić. Słuchajcie, Jacek, lecimy w kosmos. Pakujemy tak, flagę Polski, bo jesteś największym Polakiem oczywiście. List Carycy Katarzyny, żebyś mógł w kosmosie go czytać. Bluza z papieżem Kanye West. Lecimy dalej. Kastet, bo jesteś za męski na rękawiczki, nosisz kastety. Oraz dowód osobisty. Potem wytłumaczę, po co dowód osobisty. Jacek, słuchaj, pakujemy się i uwaga, uwaga, lecimy, powolutku lecimy. Jacek, jesteś w rakiecie. Rakieta to nie jest tylko to, co się wysyła do więzienia. Tak. W ogóle rekordzistą czasu w kosmosie był taki Siergiej, ale to nie ten Siergiej, który myślisz. Jacku, proszę, nie wymontuj z tej Tesli radia. Powstrzymaj się, mamy misję. Słuchajcie, jest takie powiedzenie, że to był mały krok dla człowieka, ale wielki ból dla zdeptanych jaj Jacka. I od dzisiaj na Księżycu, od dzisiaj, niedługo na Księżycu będzie też odcisk Jacka jaj, tak. Oprócz oczywiście pierwszego człowieka. Jacku, lecimy dalej. Jeżeli, Jacek, usłyszysz w radio krz, krz, Houston, mamy problem, to nie odpowiada, jaki kurwa problem, zaraz ci zajebie. Spokojnie sobie lecimy dalej. Słuchajcie, tutaj są jak Jacek usłyszał, że w kosmosie są sondy kosmiczne, to powiedział, kurwa, tam też kogoś muszę pozwać. Tutaj czerwona planeta, hatfu, kurwa, na komucha oczywiście. Po drodze, tfu, czerwoną zarazę. I dolatujemy powolutku do celu. Słuchajcie, lecimy, to jest Jowisz. Jowisz jest w opozycji, Jacek, to nie taka opozycja, jak ty myślisz. Niestety Jowisz przybliżał się do Ziemi 30 lat, teraz zaczął spierdalać, ale trudno. Nie potrzebujemy tego Jowisza. Jesteśmy już prawie, prawie przy finale, kochani. Jacek, trzymaj się tam. To jest Uran. Tylko Jacek, tych pierścieni nie można oddać do Lombardu. I lądujemy bezpiecznie, spokojnie.
I słuchajcie, no cóż, no, jeżeli Jacek zatankuje gaz z uranu, będzie mógł zwiedzić całą galaktykę. Nie musisz, Jacek, wracać jak coś, jeżeli tam będzie tak ciekawie. Chciałbym zaprosić wszystkich na zrzutkę, bo założyłem zrzutkę. Muran na uran. Słuchajcie, zbieramy pieniądze, potrzebujemy jedynie miliarda złotych. Jak się uda, to Jacek leci na uran, a jak się nie uda, to dzieciaki lecą na ferie. Pierwsze w życiu, więc wbijajcie, wpłacajcie i wysyłamy Jacka jako największego człowieka i największego Polaka oczywiście. Na misję w jedną stronę. Dziękuję.
Dobrze, ja bym chciał.